Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ksiądz Krzysztof Krzemiński, mam zaszczyt być od dwóch lat wikariuszem parafii świętego Wojciecha w Kartuzach.
Z jakim odzewem spotkał się ksiądz, przychodząc do tej parafii? W jaki sposób poznał ksiądz pierwszych parafian?
Specyfika Kaszub jest taka, że nieprędko darzą nowych ludzi zaufaniem na swoim terenie, ale jeśli już ich zaakceptują, kochają pełnym i niepodzielonym sercem. I trzeba powiedzieć, że nasza parafia bardzo szybko przyjmuje każdego, kto w tej parafii za poleceniem księdza biskupa rozpoczyna swoją posługę. Doświadczyłem tego i ja dwa lata temu. I mogę powiedzieć, że nieustannie, zarówno w modlitwie, jak i we współdziałaniu widoczne jest serce i zaangażowanie naszych parafian.
Nie bez powodu rozwija się parafia od dwudziestu pięciu lat. Są zmiany, zmiany, raz jeszcze zmiany. Ksiądz nie widział tego, co było tu dwadzieścia pięć lat temu naocznie, ale z pewnością po zdjęciach i, i...
Mam możliwość zaglądania do parafialnej kroniki, a jednocześnie też do wielu zapisków i wspomnień, chociażby przy okazji spotkań z naszymi parafianami, którzy bardzo chętnie dzielą się historią naszej parafii, bo jest to ich dzieło, to jest dzieło ich rąk. Oni zostawili tutaj wielki kawał swojego serca, nie tylko i wyłącznie w tych murach, ale także i we wspólnocie, którą tworzą już od ćwierćwiecza.
Szczęść Boże. Mam na imię Małgorzata. Jestem współpracownikiem księdza proboszcza. Zajmuję się, biorę udział w Domownikach Boga. Jestem również zelatorką siedmiu róż, które powstały w naszej parafii. Na przełomie dwudziestu pięciu lat powstało dwadzieścia róż. Parafia się rozbudowała. Od poniedziałku zaczynamy S O F na nowo, od, od nowa wiara, wiary w Duchu Świętym.
No, parafia żyje i cały czas działa, nie? To nie jest tak, że jest postawiony budynek i zamknęliśmy się. Jesteśmy otwarci na, wszela, na wszelakie e, propozycje.
Jestem Kazimierz Osipów, parafianin od samego początku. Mieszkam na tym osiedlu trzydzieści osiem lat. W czasach, kiedy powstawały tutaj pierwsze, że tak powiem, obiekty Kościoła katolickiego, uczestniczyłem w tym albo po prostu pomagałem. Zaczęło się tak naprawdę za czasów jeszcze parafii macierzystej, kiedy proboszczem był ksiądz doktor prałat Henryk Ormiński. czwartego marca, bo to moje imieniny Kazimierza, osiemdziesiątego ósmego roku, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, przekazano zaplecze budowy, taki długi, murowany barak na salki katechetyczne. Już od dziewięćdziesiątego roku e, lekcje religii wróciły do szkoły i barak był niewykorzystany. Wtedy już pełniłem tu rolę głównego zarządcy, czyli prezesa zarządu tej spółdzielni i w listopadzie, a może październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku mój zastępca, inżynier Wiesław Miszk, przekazał, iż ksiądz proboszcz Ormiński chciałby tutaj odprawić e, wigilijną mszę w naszym niewykorzystanym obiekcie. Wyraziłem zgodę. Pracownicy spółdzielni, mieszkańcy, tutaj obok mieszkający, zwłaszcza w bloku trzynaście, bardzo dobry malarz, muszę jego wymienić, Bolek Kowalczuk, wymalował, przygotowaliśmy i tak to się zaczęło. Od mszy wigilijnej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. I potem ta kaplica, która tu powstała, była naszym obiektem mszy i kultu w tym miejscu. Ale już z czasem tego miejsca brakowało. Mieszkało tu ponad pięć tysięcy ludzi, parafian. Ksiądz doktor prałat Ormiński zaczął rozbierać kaplicę i przygotować budowę kościoła, który dzisiaj mamy i bardzo sobie chwalimy.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.